Sobota, pierwszy tydzień Wielkiego Postu. W pierwszym czytaniu z Księgi Powtórzonego Prawa Mojżesz w pewnym sensie podsumowuje, streszcza całe przesłanie Księgi Powtórzonego Prawa. Mówi do swojego narodu tak: Pan Bóg nakazał ci, rozkazał ci wykonać te prawa i nakazy, przestrzegaj ich i wypełniaj z całego swego serca i z całej duszy. Otóż Pan Bóg podał konkretne nakazy, przykazania, które mamy w Księdze Powtórzonego Prawa i nakazuje swojemu ludowi, żeby je wypełniał dokładnie. A jeśli będzie wypełniał, to on będzie Bogiem dla narodu. Dziś uzyskałeś od Pana oświadczenie, iż będzie dla ciebie Bogiem, o ile ty będziesz chodził Jego drogami. Zasada wydaje się być wiązana, przymierze, warunki dosyć jasno postawione. Trzeba słuchać Pana Boga. Jeżeli będziemy słuchać Pana Boga, to Pan Bóg będzie po naszej stronie, Pan Bóg będzie nam pomagał. Bardzo mi się to kojarzy z medycyną, z lekarzami, z taką świadomością, że pacjent, jeżeli będzie słuchał tego, co mówi lekarz, jeżeli podda się jego wskazaniom, no to będzie zdrowy, to będzie w porządku. Ale jeżeli będzie robił wszystko przeciwko, albo się będzie upierał po swojemu, to nie damy żadnej gwarancji po prostu, że ten człowiek nie umrze. I nikt z nas nie buntuje się na lekarzy, nikt z nas nie mówi, że to jest brak demokracji, nikt z nas nie mówi, że to jest zabranie człowiekowi wolności, bo każdy z nas rozumie, że są pewne prawa biologii, są prawa fizyki, są pewne prawa, które nie przeskoczy człowiek i tak naprawdę od dziecka jest uczony, że tu nie wkładaj ręki, tego nie chwytaj, tam nie idź, bo możesz sobie zrobić krzywdę. I chyba największy problem z nami jest to, że jakby myślimy, że te przykazania Pana Boga to jest jakieś takie zniewolenie, to jest zrobienie nam jakby na niekorzyść, albo jakby Pan Bóg chciał nam zrobić krzywdę. To nie jest tak. Jeżeli Pan Bóg coś rozkazuje, a jest dobry, a jest mądry, a wie, co dla nas dobre, jeżeli On coś rozkazuje, to znaczy, że On wie, że to jest dla nas naprawdę najlepsze. W tym też kierunku idzie psalm, kiedy psalmista tłumaczy: błogosławieni są ci, których droga nieskalana, którzy postępują zgodnie z prawem pańskim. To tak jakby ktoś powiedział, zdrowi są, naprawdę szybciej przechodzą rekonwalescencję, jakoś udaje się im w życiu dojść do zdrowia pełnego, jeśli ktoś słucha lekarzy. Tak samo tutaj, jeżeli będziesz wierny przykazaniom, to to się obróci na twoje szczęście. Więc to jest kwestia twojego szczęścia. I problem polega trochę na tym, że my jesteśmy trochę jakimś takim niedojrzałym społeczeństwem albo niedojrzałymi ludźmi, że my bardzo często myślimy, że jak ktoś nam coś nakaże, to jest źle. Nie? To jest źle, nie? Jakby nie ma takiego myślenia, że człowieku, to chodzi o twoją dobroć, to ty nie możesz sugerować się w życiu tym, co ty chcesz, ale musisz uwierzyć w to, co jest dla ciebie dobre. Bo żyjemy trochę na takim etapie, że no bo ja tego nie chcę, bo ja tego chcę, bo ja tego nie będę brał, ja tego nie będę jadł, ja tego nie będę robił, bo przecież ja mam prawo Moje życie, mój wybór, bo ja mam prawo. Nie, to oczywiście, że prawo masz. Każdy ma prawo do śmierci, do poranienia, do tego, żeby być nieszczęśliwym. Tylko żeby sobie jasno uświadomić, że kluczem życia zaczyna się nie wtedy, kiedy ja robię to, co chcę, ale wtedy, kiedy robię to, co Pan Bóg chce ode mnie. Wtedy, czyli wtedy, kiedy przestrzegam przykazań, że tu jest siła życia i my nie dlatego głosimy przykazania, żeby ludzi zniewolić, tylko żeby ludziom uświadomić, to jest po prostu droga do szczęścia. I tak samo my, księża, tak samo ludzie, którzy katechizują, czy którzy głoszą, jeżeli nie żyją według tych przykazań, sami też nie są do końca szczęśliwi, sami też mają swoje problemy, bo to jest rzecz, która jest absolutnie uniwersalna dla wszystkich. Ewangelia w pewnym sensie precyzuje, na czym polega to prawo. To znaczy Jezus mówi, powiedziano, będziesz miłował swego bliźniego, a swego nieprzyjaciela będziesz nienawidził, a Jezus mówi, miłujcie waszych nieprzyjaciół. To znaczy, że to prawo w Starym Testamencie, owszem, ono było ważne, ale ono podlega pewnego rodzaju ewolucji. Teraz już jest wyższy poziom, to znaczy już nie stosuj zasadę oko za oko, ale staraj się miłować nieprzyjaciół, staraj się zwyciężać zło dobrem. I to jest przykazanie Jezusa. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali. A więc w Jezusie Chrystusie, można powiedzieć, znajdujemy taką doskonałość prawa, doskonałość tych wszystkich przykazań. I za każdym razem, kiedy mamy jakieś wątpliwości, kiedy nam jest trudno, trzeba sobie zadać pytanie, co by chciał Jezus zrobić, co On by zrobił na naszym miejscu, co On radzi w tej sytuacji i zrobić wszystko to, co radzi Jezus. Jeżeli będziemy żyli tak, jak prosi Jezus, jeżeli będziemy żyli zgodnie z przykazaniem Jezusa, wtedy naprawdę okaże się, że życie jest życiem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.